Witam, Michał Hanajczyk, zapraszam na Aleksandrowski Kurier Sportowy. W dzisiejszym wydaniu ostatnie przygotowania Sokoła. Dobry tydzień dla basketu. Koniec rundy zasadniczej. Dla zawodników Sokoła Aleksandrów młoda ekstraklasa Widzewa okazała się bardzo wymagającym przeciwnikiem. Na sztucznym boisku H K S-u podopieczni trenera Bogdana Jóźwiaka przegrali zero do trzech. Lepsze wyniki zanotowała druga drużyna Sokoła.
dziewiętnastego lutego na sztucznym boisku H K S-u w Łodzi rywalem Sokoła była drużyna młodej ekstraklasy Widzewa Łódź. Już od pierwszych minut wiadomo było, że poprzeczka została zawieszona bardzo wysoko. Zarówno przebieg spotkania, jak i ostateczny rezultat ciężko zaliczyć do satysfakcjonujących. Trzecioligowcy ulegli łódzkiej drużynie trzy do zera. Cieszyć natomiast mogą wyniki Sokoła dwa. W meczu kontrolnym z Kolejarzem Łódź zespół pokazał się z bardzo dobrej strony. Zwycięstwo cztery do trzech mimo mało widowiskowego przebiegu spotkania było bardzo potrzebne. Cztery strzelone bramki podniosły morale drużyny. Kolejne spotkanie, tym razem z Widzewem, to także dobra postawa Aleksandrowia. Bardzo dobra gra Dawida Pietrzaka pozwoliła na zremisowanie dwa do dwóch z drużyną juniorów trenera Choaśkiewicza. Powody do zadowolenia może mieć również Michał Bistuła. Jego podopieczni zanotowali wysokie zwycięstwo pięć do zera nad juniorami z Wiśniowej Góry. Dla Sokoła to już ostatnia prosta. Wielkimi krokami dobiega końca okres przygotowawczy przed rundą wiosenną. Trener Bogdan Jóźwiak w marcu zaplanował ostatnie trzy spotkania sparingowe. Dwa z nich zostaną rozegrane na boisku w Rudzie Bugaj. Przeciwnikami Aleksandrowian drugiego marca będzie drużyna Lechii Tomaszów Mazowiecki. Kolejne mecze kontrolne odbędą się piątego marca z Widzewem dwa Łódź i dwunastego marca z Omegą Kleszczów. Runda wiosenna rusza dziewiętnastego marca. Pierwszym przeciwnikiem naszej drużyny będzie Pilica Przedbórz.
Cenne zwycięstwo nad L K S B W Łódź, elektryzujące końcówki spotkań w ramach rozgrywek pierwszej Ligi B kobiet i derby najmłodszych zawodniczek. W minionym tygodniu kibice basketu nie mogli narzekać na brak emocji.
Największą dawkę adrenaliny zapewniły podopieczne trenera Tomasza Rozpary, które toczyły boje w ramach rozgrywek pierwszej Ligi B Kobiet. Środa szesnastego lutego to wyjazdowe spotkanie z U M K S Księżak Łowicz. Mecz, który na długo pozostanie w pamięci. Sytuacja na boisku zmieniała się jak w kalejdoskopie. Walka punkt za punkt i elektryzująca końcówka. W ostatniej fazie większym opanowaniem i doświadczeniem wykazały się aleksandrowianki, wygrywając dziewięćdziesiąt dwa do dziewięćdziesięciu. Kilka dni później U K S mógł dopisać do statystyk kolejne zwycięstwo w tej kategorii rozgrywek. Wymagający przeciwnik, Stowarzyszenie dziewięćdziesiąt trzy Basket Family Warszawa, musiał uznać wyższość naszych zawodniczek, ulegając przed własną publicznością sześćdziesiąt osiem do siedemdziesięciu dwóch. Sobota upłynęła pod znakiem powtórki z ubiegłego tygodnia. Rozegrane zostało kolejne spotkanie derbowe najmłodszych zawodniczek, które z tygodnia na tydzień czynią coraz większe postępy. Konfrontacja grupy trener Grażyny Pankiewicz z drużyną Izymaj zakończyła się wynikiem sześćdziesiąt sześć do trzydziestu trzech.
W niedzielne popołudnie licznie zgromadzeni w hali Miejskiego Zespołu Szkół kibice dopingowali aleksandrowianki w zmaganiach U osiemnaście juniorek. Przeciwnik L K S B W Łódź już od pierwszych minut widział, kto w tym spotkaniu będzie rozdawał karty. Przewaga umiejętności, doskonałe zgranie i fenomenalny wynik sto czternaście do czterdziestu ośmiu. Z kolei porażki doznała drużyna kadetek dziewięćdziesiąt pięć, które również w środę przed własną publicznością podejmowały faworyta rozgrywek M U K S Widzew Łódź. Wynik pięćdziesiąt dziewięć do stu dziewięciu nie był dużym zaskoczeniem, gdyż w składzie aleksandrowianek zabrakło pięciu podstawowych zawodniczek.
Runda zasadnicza sezonu dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym za nami. W minioną sobotę siatkarki U K S-u przed własną publicznością podejmowały drużynę Czarnych Słupsk. Aleksandrowianki bez większych problemów zwyciężyły trzy do zera. Już tylko dwa tygodnie zostały do rozpoczęcia pierwszej fazy play-off.
Ostatnie dwa tygodnie siatkarki U K S-u jedynki mogą zaliczyć do wyjątkowo pracowitych. W związku ze zmianami w terminarzu rozgrywek drugiej Ligi Kobiet aleksandrowianki rozegrały cztery spotkania, po których runda zasadnicza sezonu dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym przeszła do historii. siedemnastego lutego przed własną publicznością U K S podejmował Energetyka Poznań, pewnie wygrywając trzy do zera. W sobotę, dziewiętnastego lutego, po bardzo jednostronnym widowisku jedynka pokonała Czarnych Słupsk. Jak na ostatni mecz rundy zasadniczej przystało, halę przy szkole podstawowej numer cztery szczelnie wypełniali kibice. Pierwszy set to wyrównana walka do stanu dwanaście do dwunastu. Po kilku skutecznych akcjach aleksandrowianki uzyskały przewagę czterech punktów, którą później już tylko konsekwentnie powiększały. Pierwsza odsłona zakończyła się wynikiem dwadzieścia pięć do osiemnastu. Drugi set minął równie szybko jak pierwszy. Chociaż przy prowadzeniu dwadzieścia jeden do czternastu przez chwilę gra przestała układać się po myśli zawodniczek U K S-u. Dekoncentracja w szeregach drużyny i w mgnieniu oka goście odrobili pięć punktów. Trener Klimczyk poprosił o czas i wszystko wróciło do normy. Końcówka seta to bardzo dobra postawa Klaudii Maryniak, świetny blok z Agnieszką Rajkowską i skuteczny atak przypieczętowały zwycięstwo w drugiej części meczu do dwudziestu. W trzecim secie już pierwszy atak kapitan Mai Motylewskiej pokazał, że spotkanie nie potrwa długo. Pomimo tego goście nie dawali za wygraną, walcząc punkt za punkt. Drużyna ze Słupska bardzo krótko mogła cieszyć się jednopunktową przewagą. Katarzyna Łubis skuteczną kiwką doprowadziła do remisu osiem do ośmiu. Następna akcja to świetny atak Aurelii Pałygi i znowu prowadzenie. Po serii zagrań, w których blok przeciwniczek nie miał za wiele do powiedzenia, jedynka uzyskała bezpieczną przewagę. Aleksandrowianki pokazały, jak należy atakować, bronić i rozgrywać, pewnie krocząc po zwycięstwo. Ostatni set po wyjątkowo długiej akcji zakończył się wygraną dwadzieścia pięć do osiemnastu, a całe spotkanie trzy do zera.
Runda zasadnicza sezonu dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście za nami. W pierwszej grupie drugiej Ligi Kobiet dominowała jedna drużyna. Na dwadzieścia rozegranych spotkań siatkarki U K S-u przegrały tylko jedno, a osiemnaście punktów przewagi nad drugim w tabeli Pałacem dwa Bydgoszcz najlepiej świadczy o różnicy klasowej pomiędzy liderem a resztą tabeli. Najbliższe trzy tygodnie przerwy to okres intensywnych przygotowań do pierwszej części fazy play-off, która odbędzie się dwunastego i trzynastego marca bieżącego roku.
Runda zasadnicza już za nami, wyniki mówią same za siebie. Jak ocenisz ten okres w Aleksandrowie? Jaka atmosfera w drużynie?
Hmm. Fajnie, że zajęliśmy pierwsze miejsce, taki był plan. Nasza gra w ostatnich meczach pozostawia jeszcze trochę wiele do życzenia, ale to jest efekt troszkę innego trenowania, bo mamy przed sobą play-offy, są dwa, me- dzień, dwa mecze dzień po dniu, także troszkę inaczej się przygotowujemy. Mamy cięższą siłownię. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że to jakoś, znaczy na pewno to poskutkuje w przyszłości, a atmosfera w zespole jest jak najbardziej pozytywna. Ja jestem zadowolona, że przyszłam do tego klubu i, i mam nadzieję, że awansujemy.
Trzy tygodnie do play-offów, czy będziecie miały chwilę wytchnienia, czy trening będzie tak samo intensywny?
Będziemy miały właśnie na, na ten tydzień jest zapowiedziane y, troszkę wolnego czasu na regenerację, odpoczynek psychiczny i fizyczny, a już pod koniec następnego tygodnia zaczynamy się ostro brać do roboty.
Wasz przeciwnik w pierwszej fazie play-off to ciągle otwarta kwestia. Dla ciebie, z którą drużyną najlepiej byłoby się zmierzyć?
Nie ma znaczenia, my musimy wyjść i zagrać mecz na sto procent, nie lekceważąc oczywiście żadnego przeciwnika. Z kim się spotkamy, no zobaczymy tutaj, co rozgrywki do końca pokażą. A jak mówię, no my wychodzimy i, i, i gramy na maksa.
Doszłaś do drużyny w trakcie rundy zasadniczej. Jak oceniasz atmosferę, swoje zgranie z zespołem?
To znaczy atmosfera jest fajna, dobra, ale no jeśli chodzi o zgranie, to pozostawia jeszcze wiele do życzenia. Mam nadzieję, że do tych play-offów, do tego finałowego turnieju jeszcze jest trochę czasu i liczę na to, że dopracujemy parę rzeczy, bo, no, bo na razie nasza współpraca jeszcze nie wygląda tak, jakbym chciała.
W twojej ocenie, nad którym elementem gry musicie skoncentrować się jeszcze najbardziej? Czy wszystko jest już na tyle dobre, że nie ma takiej potrzeby?
Musimy się skoncentrować na każdym elemencie gry, począwszy od przyjęcia, od zagrywki, e, pewne formy ataku, zagrania. E, musimy się zgrać z rozgrywającymi. E, musimy pod, nad każdym elementem popracować.
Runda zasadnicza za nami, tylko jedna porażka. No chyba nie sposób nie kryć zadowolenia z takiej postawy drużyny.
Tak, rzeczywiście, bardzo fajna, bardzo fajne rozgrywki tegoroczne, pięćdziesiąt osiem punktów, dwa stracone tylko, świetne wyniki, ale pamiętajmy, że wszystko co najważniejsze jeszcze przed nami. Teraz rozgrywamy pierwszą fazę play-off dwunastego i trzynastego marca. Najprawdopodobniej będziemy grali z Jokerem Świecie. Później już będzie faza pod koniec marca, znacznie trudniejsza. No i oczywiście to, na co bardzo liczymy, że przebrniemy tę fazę i wygramy, zdecyd-, może nie zdecydowanie, ale skutecznie rozegramy turniej. Jeszcze nie wiemy gdzie, pier- który się będzie składał z zespołów drugoligowych.
No właśnie, nie obawia się pan, że tutaj taka passa zwycięstw i ewidentnie silniejsza, silniejsza pozycja naszej drużyny w razie jakiegoś potknięcia, czego oczywiście nie życzymy, w kolejnych fazach może spowodować y, swojego rodzaju problemy w dalszych części turnieju?
No tak, może zacznę dosyć typowo. Siatkówka, jak właściwie żaden sport, nie jest do końca przewidywalna i w naszym wypadku też tak może być. Sądzimy, że przebrniemy fazę play-off i te zwycięstwa nie powinny nas uśpić. Przypominam sobie mecz z Legionowią, gdzie dostaliśmy no, zdecydowanie baty. To była lekcja też pokory i pewnej higieny psychicznej dla naszego zespołu.
czternastego lutego w Zgierzu odbyły się powiatowe mistrzostwa w piłce koszykowej dziewcząt. Reprezentacja Aleksandrowskiego Liceum nie miała sobie równych, pewnie zwyciężając w całych zawodach.
czternastego i piętnastego lutego na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zgierzu odbyły się Mistrzostwa Powiatu w piłce koszykowej dziewcząt. Do rywalizacji przystąpiło dziewięć drużyn z terenu całego powiatu. Przeprowadzone wcześniej losowanie podzieliło wszystkie zespoły na trzy grupy rozgrywkowe. W fazie półfinałowej reprezentacja Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Aleksandrowie zmierzyła się z drużynami Traugutt Zgierz i Z S Z Ozorków. Oba spotkania miały bardzo podobny przebieg, jednostronne widowisko i zwycięstwo bardzo wysoką przewagą punktową. W finale faworyt również był tylko jeden i oczywiście nie zawiódł. Mistrzostwo powiatu dla Aleksandrowskiego Liceum Ogólnokształcącego zapewniło również awans do mistrzostw rejonu, które zostaną rozegrane na terenie Pabianickiego Mosiru już trzeciego marca. dwudziestego szóstego lutego w hali Miejskiego Zespołu Szkół przy ulicy Waryńskiego dwadzieścia dwa zostanie rozegrany wojewódzki halowy turniej piłkarski o Puchar Poseł Agnieszki Hanajczyk. Udział w imprezie zapowiedziało trzydzieści dwie reprezentacje szkół podstawowych klas od cztery do sześć z terenów całego województwa łódzkiego. Rozgrywki rozpoczną się o godzinie ósmej rano. Mecz finałowy przewidziany jest na siedemnastą trzydzieści. Druga i trzecia drużyna turnieju otrzyma puchar burmistrza Aleksandrowa Łódzkiego Jacka Lipińskiego. Imprezę organizuje Gmina Aleksandrów, a współfinansuje Zgierskie Starostwo. Wszystkich fanów futsalu gorąco zapraszamy. drugiego marca o godzinie czternastej na boisku w Rudzie Bugaj drużyna Sokoła Aleksandrów rozegra sparing z Lechią Tomaszów Mazowiecki. Dla podopiecznych trenera Bogdana Jóźwiaka będzie to przedostatni sprawdzian przed rundą wiosenną. Wszystkich kibiców gorąco zapraszamy.
W tym wydaniu to wszystko. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.